Cześć dzieciaki. Przywitaj się.
Cześć.
Tam do kamery się przywitaj.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj nie jesteśmy tutaj same. Dzisiaj są z nami, o, takie dwa maluchy.
<laughs>
Tak, bardzo ruchliwe.
Tak.
Zapraszamy Was na taką krótką lekcję przyrody. Chciałybyśmy Wam opowiedzieć o tych dwóch, które jak się nazywają?
Ej, dziewczynka słoneczko, a chłopak chmurka.
Tak jest. Słoneczko i chmurka. Słoneczko i chmurka mają trzy tygodnie. Fajne kociaki, nie? Tylko że wiecie, miały bardzo, bardzo trudne dzieciństwo, że tak to nazwę.
Tak.
Kotki mają trzy tygodnie, a jak miały dwa tygodnie, to straciły mamę. Mama odeszła. Wiecie, co było najtrudniejsze wtedy? Jak te maluchy nakarmić? Nigdy nie mieliśmy styczności z takimi malutkimi kotkami. Zawsze jak mieliśmy kota, to był już troszeczkę odchowany, był większy. A te maluchy niestety, ale potrzebowały jedzenia, żeby przeżyć. Wiecie, co robiliśmy? Początki były naprawdę trudne. Ale jak widzicie, kotki są teraz bardzo, bardzo, bardzo ruchliwe. Udało nam się je nakarmić strzykawką. Na początku było trudno, ponieważ o ile ten kotek jadł bardzo dużo mleczka i szybko się nauczył jeść ze strzykawki, to ten był bardzo oporny.
Tak.
Nie chciał w ogóle jeść, tęsknił za mamą, bardzo dużo płakał. Ale dzisiaj mają już trzy tygodnie i dzięki naszej cierpliwości, nie, wytrwałości, zobaczcie, jakie są ruchliwe.
Tak.
No popatrz tam, przywitaj się, o. Cały czas chcą gdzieś chodzić, wędrować.
Tak.
W tamtym tygodniu Karolina uczyła je chodzić. Wiecie, jak to śmiesznie wyglądało?
Mm.
Zazwyczaj kotki, jak e, uczą się chodzić, no to mama wyprowadza je, tak? Gdzieś tam na spacer, zaczynają sobie pierwsze spacerki, pierwsze jakieś tam wychodzenie. A tutaj, no niestety my musieliśmy je wyciągnąć z koszyczka, jak już były na tyle sprytne, że próbowały same.
Tak. I nauczyła mnie dużo chodzić, a one za mną chodzą.
No, chodziły sobie za Karoliną. A Karolina jeszcze, no.
I za, i za mamą.
I za mną, tak. Karolina miała jeszcze takie kolorowe klapeczki, więc one za tym kolorem bardzo lgnęły. Na początku wyglądało to śmiesznie, bo tak jakby chciały się powywracać.
Tak.
Ale później nabrały tempa i teraz bardzo, bardzo śmigają wręcz.
Tak.
Biegają, są bardzo ruchliwe.
Tak, bo moje różowe buty sprawiają, że one za mną idą.
Tak jest. O, właśnie.
Takie czaro-czarowe.
Kotki już bardzo dużo jedzą. No i chciałyśmy się Wam pochwalić, że udało nam się te kotki wykarmić.
Teraz już są z nami, już są bezpieczne, już się nie musimy bać o to, czy przeżyją, czy nie, ponieważ to był największy problem. I tego się najbardziej obawialiśmy, ponieważ e, takie małe kotki, no co najmniej do miesiąca muszą jeszcze pić mleko mamy, tak? My niestety no, nie mieliśmy dostępu do mleka mamy, ale dostaliśmy taką specjalną mieszankę mleczną dla takich maluchów. I jeszcze tą mieszankę też dostają. Dzisiaj już, słuchajcie, postęp, ponieważ ten oto, który na początku nie chciał jeść, to dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz wypił mleczko ze spodeczka. Udało mu się już wypić mleko ze spodka, a nie ze strzykawki. Więc to też jest sukces i myślę, że Karolcia damy radę, nie?
Tak, tak.
Tak jest. Słuchajcie, pewnie słyszycie, że gdzieś tutaj też obok ćwierkają papuszki. Papugi też mamy.
Tak. I pieski.
Jeżeli chcielibyście kiedyś, żebyśmy nagrały jakiś filmik z papuszkami, to dajcie znać. Na pewno to zrobimy. Ale mamy w planie z Karoliną nagrać wam jeszcze jeden filmik przyrodniczy. Związany z jakimi zwierzakami, Karolcia?
Tak.
Jakie? Powiemy, czy to będzie niespodzianka?
E, powiemy.
No to powiedz.
Pieskami.
Nie.
E, jak
Te, które dopiero się wyklują. Co to za zwierzątka?
Małe ptaszki.
Które? Jakie małe ptaszki?
E, nasze, o,
Duże ptaki. To będą bardzo duże ptaki. Te, które się wyklują, tak?
e, nasze papugi.
Nie.
Bus. Słyszycie, że mieszkają w naszym lesie?
Nie. To ja proponuję, że zostawimy i będzie to niespodzianka. Karolina jeszcze nie wie konkretnie, o co mi chodzi, ale jak jej powiem, to na pewno będzie wiedziała. A tymczasem żegnamy się. Krótka lekcja przyrody dzisiaj dobiegła końca. Może też macie jakieś swoje zwierzątka, którymi chcielibyście się nam pochwalić?
No, macie to macie.
Hmm? Macie, to możecie nagrać filmik krótki, pokazać.
No, teraz albo później.
Tak? A tymczasem pozdrawiamy. Tak?
Tak.
Życzymy wam wszystkiego dobrego.
Teraz albo później. Teraz albo później.
Nie, teraz pozdrawiamy, teraz pozdrawiamy, tak? I życzymy wam miłego dnia, mimo że pogoda jakoś specjalnie nie sprzyja.
Myślałam, że to.
Trzymajcie się ciepło, pa pa! Pomachaj. Pa pa!